Michael, <laughs> przegrałeś. <laughs> Nagrywasz disco polo. <laughs>
Nie no, Michael, beka z siebie.
A gońcie się, nie? Nagram to disco polo, bo jestem honorowy.
A szykuje nam się nowa gwiazda disco polo. Michael! Michael, czekaj no. Disco polo to nic złego. Dawaj do muchy, podwieziemy cię pod to studio.
No to tutaj. Michael pójdzie sam. Myślisz, że da radę?
Nie.
Ło, ale muszę przyznać, że tu nawet ekskluzywnie jest. Yy, studio nagrań Don Kabanos? To chyba tutaj, zapukam.
Otwarte.
No i wiesz, to ma być hicior! Disco polo takie, że normalnie na Eurowizji będą mi kazali wystąpić.
Rozumiem, rozumiem. <laughs> Wielu takich było jak ty i każdy z nich został w przyszłości gwiazdą disco polo. Mam rozumieć, że tekst już masz napisany?
Mam, oj mam.
Dobra, to idź do kabiny, masz tam prosto. Halo, halo, pachołku. Dobra, zaraz puszczę ci bit, wczujesz się i nawiniesz tak dobrze, jak możesz.
Mała, gdy cię widzę, to mi ciągle stoi pała, więc siadaj tu do Ursusa, bo mi walu wciąż nawala.
Co? Eee, co ty robisz? To szanujące się studio! Jak możesz takie teksty w ogóle wymyślać? Mało, mało, coś tam mi maluch nawala, ty nawet malucha nie masz. Jeszcze mi nie zapłaciłeś, chyba będę musiał odciąć ci w ogóle mikrofon.
No co ty robisz? Tu się tworzy muzyka.
Muzyka? Oj, ludzie, trzymajcie mnie. Ty to nazywasz muzyką?
Oj tam, oj tam, pieprzenie na antenie. Odpalaj bicior Kabanos, a ja lecę z tematem.
Ach, ja to tylko mogę ci doradzić. Oj, mówię, nie będzie dobrze.
Mała, gdy cię widzę, to mi...
Później.
Ja nie jestem fanem disco polo, ale w sumie <laughs> o tej sam gotowy.
Gotowy jak nigdy, mistrzu. Rura, rura, rura musi je... Mała, gdy cię widzę, to mi ciągle stoi pała, więc siadaj tu do Ursusa, bo mi walu wciąż nawala.
<laughs>
No i to się nazywa muzyka.
A jak, od dzisiaj nie jesteś Michael, tylko Diesel.
Mała, gdy cię widzę, to mi ciągle stoi pała, więc siadaj tu do Ursusa, bo mi walu wciąż nawala. Ale buja, dawaj głośniej! Pół wioski jest na kredycie, co to jest za Zostaje tu samo picie. Biorę. Jak tylko Lotariusz i Herubin to usłyszą, to sami będą mnie prosić, żebym ich nauczył takiego disco.
Nie inaczej, Tiszel.
Widzimy się na koncercie, młotki.